Siema, z tej strony Ret4x i ze mną dzisiaj Wilczek.
Siema.
No i mm, nagrywamy już dziesiąty, nie, ósmy odcinek z Rafta. Jak widzicie, bardzo dużo się pozmieniało to, że tutaj nie ma pieca. Właśnie to się dużo. No, rekin przyszedł i zjadł.
Dokładnie.
Wpadnijcie, żeby zobaczyć, jak to się stało. I też były misje ratunkowe.
Woda, woda.
Ginęliśmy wielokrotnie. Ale na szczęście
Na szczęście butelki nie straciłem.
mamy yy, yy, odbiornik i anteny i dzisiaj spróbujemy,
Odbudować to, co straciliśmy.
no i zacząć fabułę, spróbować zacząć fabułę. Hydraulika.
Raczej nie będzie tak ciężko z odbudowaniem. Bo mamy jednak rzeczy, które wcześniej już tu mieliśmy.
No tylko drewna plastiku nie ma.
Więc... No.
Ja bym poszedł spać od razu.
Ja nawet haka nie mam. Jak my jedzenia nie mamy, to... Mati.
Aha, okej, dobra.
Muszę zjeść.
Więc dzisiaj y, próbujemy zrobić coś.
Coś. Po prostu coś, co możemy.
Najbardziej zależ... zależałoby mi na zrobieniu już odbiornika i popłynięciu na fabułę. Zacząć fabułę.
E, nie wiem, czy to <laughs> może się uda.
O, trzy deski i plastik. Dobra, postawię tutaj ten.
Jezu, napiłem się z wody słonej.
Jestem głodny.
Z, to, to, to zjedz. Jak się upiecze. Ja nie mam haka, nawet nie mam jak ten, zabierać rzeczy.
Ale to zrób sobie ten gorszy hak.
Nie mam jak!
A, dobra, masz deskę jedną.
A plastik?
Masz deskę, no i plastik masz w skrzyni. Jeden plastik. Zaraz ci drugi wyłowię.
A jeden...
Kurczę.
Mm.
Mam.
Dzięki.
Udało się.
O. A, bo ja muszę do skrzyni wejść. Nie do tej skrzyni.
Dobra. Ja się teraz nie bawię w wyspy.
Coś się udało.
Potrzebujemy sześć desek na sikierę i wtedy będzie git.
Z drewnem. Czemu nie ma jakiejś, nie wiem, plastiko...
Drewno.
Nie wiem, coś, co daje plastik łatwo. Tylko łowić plastik.
No.
Nawet nie da się kopać, bo odpadki możesz kopać. Ej! Co on się uwziął tam, gdzie był piec?
Lubi piece. No właśnie.
Naprawdę. Cegły możesz zrobić.
To. To. Potrzebuję trzy gliny jeszcze, żebyśmy mieli na piec.
Ojeju.
Mm.
Mieliśmy dwa piece, a teraz mamy piec.
Służ się tutaj w bezpiecznym miejscu. Na razie nie segreguję nic, mam tu gdzieś. Szczerze.
Posegregujemy kiedy indziej. Ej, wyspa!
Nie.
To taka mini wyspa. A, albo...
Czekaj, może... Nie, dobra, płyniemy tam. Zmień kurs. Bo wtedy możemy zebrać yy, na piec. Ja mam trzy plastiku, jakbyś chciał.
Ale to jest ta stara, dobra wyspa, raczej ten wzór wyspy w, w rafcie, bo tam masz skrzynię na samej górze, tam nie ma żadnych dzików, sępów.
Mm. Mm, mm, mm. Dobra. Trzeba przepalać teraz metal. Teraz metal jest ważny dla nas. Daj jedną deskę.
Okej. Ej, wiesz co? Mm. Wiesz o tym, że jeśli tu zrobimy, albo patrz, tutaj, gdzieś zrobimy tutaj antenę na przykład, patrz. Chodź do mnie.
Okej.
Jak tutaj zrobimy jedną antenę, no nie wiem, tutaj zrobimy jedną antenę, yy, i tutaj zrobimy jedną antenę, tutaj zrobimy też takie coś i odbiornik, to już mamy. Więc to nie trzeba, na szczęście plastiku nie trzeba na ściany.
No.
Więc deski. Może, że ten film...
Yy, zmień kurs.
Poczekaj.
Oj, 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 oj. O tak. Mam jedną czwartą haka jeszcze do wykorzystania. No, nie gadaj.
Mm.
Czwarty raz. O, dało się.
Mogę się nie przypłaszyć.
Mamy jedenaście piór.
Po co w ogóle są pióra?
Mm, do... Nie wiem.
Do... Nie wiem.
Już ci mówię do czego. Jeszcze przydałaby się chorągiew. To trzy liny potrzebuję. Żeby wiedzieć, gdzie jest wiatr.
Co chorą?
Żeby wiedzieć, gdzie jest wiatr i płynąć, jak będziemy mieć odbiornik.
Chyba nie, nie popłyniemy dalej tam. U nas wiatr nie lubi.
Pum, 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 pum.
To ja zarzucam i trzeba dopłynąć sobie niestety.
Już widzę to, jak będziemy płynąć. Już to widzę. Niestety.
Mhm.
Pana to. Speedrun. Du, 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 du. To jest prawa autorskie, powinni wywalić.
Ja zaraz, ja zaraz pójdę z tym, ściąć drewno. To... <laughs> Kolejny mołotow. Spoko.
No właśnie, skąd, czemu ty zrobisz te molotowy ciągle?
Ja nie robię, ja je łowię.
A. O, przepis na proste smoothie.
Jak ty wszedłeś? Mati.
No tak biegłem sobie.
O.
Jestem głodny! Skoczę z klifu!
No to muszę...
A, a.
Nie wiem, czy tam coś jest.
O, siema, rekin.
Muszę ci dać. Ewidentnie.
Nie ma nic na grillu.
Hit?
Dziękuję.
Hit? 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 Mnie.
Nie wiem, gdzie postawić pierwszą antenę.
Au! On tak dziwnie lata. Nie lataj. Jesteś rekinem, powinieneś pływać. Nie lubimy cię, musisz zniknąć. Au, to ja zaraz zniknę. Cześć, jem mango.
O, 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 o. Ej, drewniana podłoga też jest za darmo. Tu. Ją można postawić yy, na wysokości. Raczej za deski tylko. I pierwsza antena. Witamy.
Tamy. Tylko jak rekin to zniszczy, to... Czy jak ja zniszczę, to wylecą itemy?
A nie, poczekaj. Jest. Udało się.
Nie o co ci chodzi.
I...
Gdzie on jest? Tam. Muszę zmienić ustawienie.
Antena. Tylko że...
Siema rekin, gdzie jesteś?
Dziesiąty? Ale to jest achievement.
Chyba... A może z innych serii. Z innych serii może.
No.
Chcesz też lepszy hak?
Ja mam hak.
Ten metalowy?
O!
Na razie sobie schowam. To można
I tu będzie odbiornik.
też schować. Mam sześć desek już. Ale fajnie.
To daj, bo ja nie mam już. A ja tutaj chcę odbiornik, miejsce na odbiornik zrobić.
Rzuciłem ci.
Gdzie? Gdzie rzuciłeś?
Tu. Tu!
Gdzie? A tu!
Kurde, czemu ja tak szybko się duszę?
Dobra.
Nie ma w ogóle piasku, gliny. Gliny tylko potrzebuję, tak szczerze. O, już jest glina. Pokazała się. Jeszcze chyba dwie gliny potrzebuję.
Czyli chyba zaczniemy fabułę w tym odcinku.
O.
No fabuła będzie chyba zaczynana.
Trzy gliny mam. Czy to wystarczy? Tak, wystarczy.
Sześć cegieł potrzebujesz.
A mamy cztery w skrzyni.
No to idealnie.
Nie. Zrobię jeszcze... O, tylko dwie mogę.
To co? Odpływamy?
Nie, nie mam. Nie w tej skrzyni? No, to jednak tutaj cię postawię.
Dobra.
A co, ile jeszcze nam brakuje do tego? Żeby mieć fabułę?
Potrzebuję...
Mam pięć.
No, jeszcze jedna deska.
Akurat złowiłem.
Mam wyłowię. O, coś za oknem się dzieje.
Za oknem.
Ej, nie mogę. Nie mogę tak wy... Hmm. Jej. Będzie to lewitowało, Oskar, ale nic nie poradzę. Chciałem, żeby było ładnie.
O.
O! O, Oskar, zobacz. Mamy liny.
Co? O.
Zobacz.
I co?
No i potrzebujemy jeszcze jedno.
Maga baterii.
No, a baterię to mam. Jeszcze tam
Większa liczbę. Ciągnę. Mniejsza.
nie masz.
Cio! Nie, nie, nie.
A w sumie nie wkładam baterii.
O. Ciekawe. Leży sobie ptaszek.
Dobrze, że tego nie widzę. Dobrze, że tego na odcinku nie ma.
Co?
Oskar, zobacz, będziemy mieć cień. Daj mi cztery deski.
Nie.
No potrzebuję i będziemy mieć.
No nie mam!
A, jest, jest deska! Mam deskę.
Ty myślisz, że ja taki bogaty jestem w deski?
Tak. Tak.
Że zetnę raz drzewo, to nie znaczy, że mam dwadzieścia desek.
Jeszcze jedna deska. Jest deska. Tak, tak. Tak, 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 tak. Zrobię nam cień. I uwaga.
Cień.
Cyk! I wsadzamy baterię. Cyk. A nie, podniosłem.
No.
Cyk.
Włączam.
Zbyt blisko drugiej an...
Do... O, beczka! Hmm. <laughs> Ty.
Jakby tą trzeba zniszczyć.
Którą?
No tą, bo ona jest blisko. Oskar, zniszcz to.
A to trzeba trzymać. Oj.
I daj mi deski.
Sześć mam.
No, czyli dwie nam zżarło.
Nie, sześć było moje. Czyli dwie były moje.
Aha.
A jak ładować baterię?
No, musisz robić, nie możesz ładować.
Już?
Jest!
Git jest. Tysiąc.
Chorągiewka, chorągiewka, chorągiewka. Ej!
Ty! Blisko było! Do anteny!
Blisko. O ja, o ja pierdzielę. O ja pierdzielę.
Trzeba to ewidentnie jak najszybciej obudować.
Tak. To fabuła, czas start.
Ale, ale pika, pip.
Nie, ej, ty, ty nie miej tego włączonego. Bo to baterię zżera.
No ty włącz nie zostawiłeś.
Dobra, potrzebujemy chorągiew, żeby zlokalizować. Ej, płyniemy do miejsca! Płyniemy, bo coraz bliżej jesteśmy.
Ej, mamy s, s, so, sokowirówkę. Chcesz?
Nie.
Nie chcesz sokowirówki?
Płyniemy, płyniemy, płyniemy do miejsca. Dobra, wyłączam to.
Albo nie chcesz zraszacza?
Nie mamy co sadzić. Bo nie mamy pola.
Bo ja chciałem...
Udało się.
Takie drogie rzeczy. Nie stać mnie. To prosto na, na ten.
Płyniemy, płyniemy, płyniemy. Na miejsce z fabułą.
To jakbyśmy tak cały czas stali, to byśmy sobie sami dopłynęli.
Ej, bo bateria się kończy. Znaczy już jest żółta. Poczekaj, wezmę ją na chwilę. A jednak nie. To, to nic nie robi. Nawet jednej czwartej.
Mati.
Ale już trochę zeszło. Połowa jednej czwartej zeszła.
Mati.
No. Je... O! Achievement mam.
Jaki?
Że pięćset rzeczy złowiłem. U, stół.
Tu.
Stół. tysiąc dwieście metrów.
Mati, to ja może obuduję tą antenę. Tak na wszelki.
No dobra.
I tą może tak jeszcze. I tą by się przydało jeszcze.
Ja bym odbiornik bardziej obudował, wiesz?
Ale nie mam już. Ej, no właśnie. To ja potrzebuję desek i plastiku jakiś.
On najwięcej kosztuje. Ja, ja, ja mam cztery plastiku i czternaście desek, więc ja tutaj mogę. O tak.
Siatki by się w końcu przydały. My w ogóle jeszcze siatek nie robiliśmy.
No bo <laughs> mamy mało miejsca.
A! Nie, nie bij mnie.
Ej, skrzynia!
Widzę. Beczka nam przeleciała.
Nie!
No nie, nie mogę. To piec!